Siemka, kochane osoby, jesteśmy, słuchajcie, na Wigrach. My właśnie tutaj wyjeżdżamy powoli z Pawłem. A jak było? Co i jak, co się działo? Zobaczycie dalej, więc wam polecam. Miłego oglądania. Mogę tylko powiedzieć? Spokój, nie? Szkoda, że tylko jeden weekend. A kto to tam stoi? Czeka na nas, wyprzedził o kilometry. Paweł. Cześć. To tam, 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 tam też jedziemy, do tego klasztoru. Więc za moment widzimy się dalej. Słuchajcie, jesteśmy teraz w Muzeum e, Wigier. Tu mamy takie taksydermanizacje.
Wypchane zwierzęta.
No, trochę to okropne. No ale już są wypchane i są w muzeum. Są dwa akwaria z biotopem wigierskim. I tu mamy węgorza europejskiego. A za mną, a za mną jest duże akwarium z biotopem wigierskim. A mnie trochę akwaria jarają to. Paweł?
Słucham?
Ciepło?
Bardzo.
Czyli jest dobrze. Idziemy dalej, idziemy teraz do klasztoru. Tam gdzie Ofelia. Nie żartuję, nie do tego samego. A kojarzycie Hamleta? I Ofelio iść do klasztoru? To niezły, niezły dramat jest. Więc jakby co, na wypoczynek Wigry sztosik. A tam jest klasztor. Tam daleko, daleko. Nie wiem. Widzicie wieżyczki? Wracam, bo jedną ręką.
A jedną ręką się robi inne rzeczy, a nie jedzie na rowerze. I co, Paweł właśnie przejechał? Tablicę z napisem Wigry. Wigry, Wigry, Wigry. A tam jest klasztor. Pa- Paweł, czyj to jest klasztor?
Hmm?
Czyj to jest klasztor? Kto tam klasztorował?
Nie wiem, mój nie.
No.
Klasztor pokamedulski.
Pokamedulski. Dobrze. No i zbliżamy się do klasztoru. O matko, meble. A my z, z Pawłem musimy zrobić remont. Już taki byśmy koszyka sobie wzięli. A tu jezioro Wigry. Wigry, Wigry, Wigry. Słuchajcie, jesteśmy teraz w klasztorze w Wigrach. No i muszę wam powiedzieć, że jest to magicznie, więc serdecznie was zapraszam, żeby to zobaczyć, bo jest tu jakaś magia. No i co, ale na więcej i o czym, co to jest, skąd to się wzięło, usłyszycie zaraz, a ja wam puszczam już tutaj parę urywek. Hej, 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 to znowu Gąsiu, tylko tym razem z ofu. Opowiem trochę o klasztorze. Klasztor Zakonu Kamedułów należał do najbogatszych w Europie. Ufundowany został w tysiąc sześćset trzydziestym siódmym roku przez Jana drugiego Kazimierza Wazę z obowiązkiem codziennej modlitwy o oddalenie od kraju wszystkich nieszczęść. W tysiąc osiemset piątym roku klasztor skasowano, a zakonnicy przenieśli się na podwarszawskie Bielany. W klasztorze w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piątym do dwa tysiące dziesiątego mieścił się Dom Pracy Twórczej Ministerstwa Kultury i Sztuki. Obecnie obiekt ponownie wrócił we władanie kościoła. Słuchajcie, jesteśmy na wieży, e, tutaj klasztornej. Widok jest piękny. I za cały bilet we, we dwójkę z Pawłem zapłaciliśmy trzydzieści sześć złotych. I można zobaczyć apartamenty papieskie. Nie, ale tak naprawdę interesują nas bardziej krypty niż to, gdzie papieżyk sobie tam siedział. E, więc tak. No, widok jest ładny. Na początku jak widziałem ten kolor, taki łososiowy, to pomyślałem sobie, że taki, taki bezguście, ale w zasadzie to on to dobrze wygląda tutaj. Tak z bliska lepiej niż z daleka, wam powiem. I wchodzimy do krypt. Żeby tutaj, wiecie, zmarłych nie było. Ten napis, że węglem.
W kapucyńskich klasztorach tak samo były, takie same były. Katakumby.
Hej, to znowu ja, Gąsiu z ofu. Malowidło na ścianie w krypcie to motyw tańca śmierci. Jedną ręką kostucha zachęca zakonnika do wspólnej zabawy, ale drugą wskazuje na jej skutki. W krypcie jest ponad czterdzieści zamurowanych wnęk z ciałami zmarłych zakonników. W dwóch przeszklonych wnękach widać poczerniałe przez upływ czasu kości.
Słuchajcie, jesteśmy jeszcze w refektarzu, przy refektarzu, gdzie można zjeść dania z kuchni kamedulsko-regionalnej, ale niestety wali stołówą, więc idziemy gdzieś indziej zjeść. Słuchajcie, zapomniałem nagrać wam. No, no właśnie zjadłem soczewiaka u pani z garnuszka sprzedawała przy drodze. Soczewiak, czyli jakaś taka buła, takie ciasto z e, taką papą z soczewicy w środku, no zajebiste było. Więc jak będziecie tutaj, to polecam zjeść soczewiaka za pięć złotych z garnuszka u pani przy drodze. Tam z tym soczewiczakiem zapomniałem, ale o ogórku małosolnym, słuchajcie, tutaj z tej knajpy. No miazga, drogi, dwa złote jeden ogórek. Ale niebo w gębie, zajebisty, polecam. Obiadek zjedzony, zjadłem placki ziemniaczane, były spoko, ale ogórek w ogóle sztosiwo. E, idziemy teraz spróbować jeszcze pieroga wigierskiego. Są to owocowe pierogi, podobno jakieś regionalne, że stąd, że z, tylko z, z, ba, z dziada, pradziada, nie, bo to będzie z pra, babci na prababcię, na babcię przekazywana wieść o tych pierogach, przepis. Nie wierzę w to, ale najwyżej w Dragu kiedyś tu przyjadę i się nauczę, to wam powiem, jak to się robi. No słuchajcie, kupiliśmy sobie po... z Pawłem, Paweł, pokażę. Po pierogu e, wigierskim z jagodami.
Wigierskim z jagodami.
Podobno to jest przepis od babci tamtej pani, która to sprzedaje w tej, w tej oto budce. Zobaczymy, czy dobre. O Jezu, pyszne. Patrzcie na to. Aż ocieka w ogóle jagodami. Aż wyciekają. O nie, zajebiste. Patrzcie, ile bocianów. I to one wydają takie krzyki. Chcesz pływać, Paweł?
Nie wiem, właśnie się zastanawiam.
To się okaże w następnych ujęciach, czy poszliśmy pływać, czy nie. No słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że woda jest naprawdę przyjemna. Nie miałem odwagi wejść, przyznam się. Bałem się, że będzie zimno. Jedyne, czego mi brakuje, co wam polecam, jak tu będziecie, to miejcie takie buciki pod wodę, bo no nie jest ciekawe, jak się depcze po tym. Ale poza tym jest mega przyjemnie. No i patrzcie, jak ładnie, możecie się poczuć jak nad Niemnem przy takich kwiatkach. Hehe. <laughs> I chyba to było nad Dniewnem, było to z tymi kwiatkami?
Nie, to były noce i dnie.
To pomyliłem się. Nie chodziło mi o Nadniewne, tylko o noce i dnie. Ale dobrze, że jest Paweł, on przynajmniej to wszystko zna. A ja powinienem, ale douczę się. Czy podobała ci, podobała ci się wycieczka?
Tak, bardzo mi się spodobało.
Co ci się najbardziej podobało?
I ja
A tak, bo nie wiem, czy wiecie, że e, ugryzło mnie strasznie dużo bąków tutaj. E, miliony komarów. Najbardziej z wszystkich osób. A potem jeszcze użarła mnie na końcu pijawka. Więc generalnie, gdybym miał takie branie w miłości, to skończyłby lepiej. Chociaż nie skończyłem najgorzej, nie? Proszę bardzo. Wszystko na świecie prędko przeminie, płomienie zgasną, woda przepłynie, przeminie radość i to, co boli. Czasy nieszczęścia i niedoli, minęło szczęście, przyszło cierpienie, a pozostało tylko wspomnienie. Czerwony krzyż. Przyznam się wam szczerze, że nie mam pojęcia, e, czego dotyczy ten pomnik, ale robi wrażenie. E, Nie jestem osobą religijną absolutnie, ale jest w nim coś magicznego i obiecuję się dowiedzieć, o co w nim chodzi. Wygląda niesamowicie. Już wiem. Autorem tej konstrukcji jest Gustaw Zemła. Jej elementy pochodzą z dawnych zagród wsi Czerwony Krzyż. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku została ona spacyfikowana i zrównana z ziemią przez armię niemiecką. Instalacja upamiętnia tamtejsze wydarzenia. Słuchajcie, zaczął się teraz właśnie drugi dzień nasz w Wigrach. Niestety już ostatni, więc tylko chwilę będziemy. Ale jak się uda, to wam pokażę coś naprawdę pięknego. Mam nadzieję, że kamera to uchwyci. Będę szedł taką ścieżką i zobaczcie, co się będzie działo wokół mnie. Patrzcie, ile ważek. Same ważki.
Słuchajcie, właśnie rozdzieliliśmy się z Pawłem i jestem tutaj przed taką drewnianą muszlą koncertową, gdzie za chwilę rozpocznie się koncert. Okej, dzieciaki krzyczały, bo tam bo tutaj są zabawy jeszcze dla dzieci. E, gdzie będzie koncert zespołu Sploty, zespołu, który jest trochę oparty o folklor tutejszy, więc jestem bardzo ciekaw, ale jestem w sumie przekonany, że będzie zajebiście. Wziąłem sobie bezalkoholowe piwko, więc chmiel uderzy lekko do głowy, bez procentu. No słuchajcie, jestem na koncercie zespołu Sploty, jest magicznie, bardzo mi się podoba. Sami słyszycie i widzicie, jest magia.
Płakanie twoje nic nie pomoże, nic nie pomoże. Z głowy zdjęli, a teraz mi go, a teraz mi go z głowy zdjęli, z głowy zdjęli, do wody puścili, z głowy zdjęli, do wody puścili.
A co tu mamy? A ja wiem, co to jest. Wyprawy, słuchajcie, to są wyprawy rowerowe. Jak ci się podoba wyjazd?
Bardzo mi się podoba. Jeszcze bym został tydzień albo dwa najchętniej.
<laughs> No, nie da się. Wracamy do pracy. No, ostatnie popływanie i wracamy do domu.
No i właśnie nasza podróż w Wigrach powoli się kończy. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Było naprawdę magicznie. Super. Mam nadzieję, że więcej będzie takich podróży. A Was zapraszam do subskrybowania tego kanału, do obserwowania mnie na pozostałych social mediach. No i co? Jesteśmy w kontakcie.